Wczoraj wieczorem ogromny update do Black Ops Cold War, a dzisiaj rano niewiele mniejszy do Warzone. I nie tylko. A ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Nim przejdę do omawiania szczegółów, a tych trochę dzisiaj będzie, to będę bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę już teraz oraz oczywiście subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, a chcesz być na bieżąco ze wszystkim ze świata Warzone. Przejdźmy już jednak do tak zwanego update'a środka sezonu. W zależności od platformy, na jakiej gracie, update ten wymaga pobrania od pięćdziesięciu po sto trzydzieści trzy giga danych. Co się więc kryje za tak ogromnym rozmiarem aktualizacji? Przede wszystkim standardowo gra podmienia stare pliki nowymi, co oznacza, że w końcowym rozrachunku pobieramy tak jakby grę na nowo, a nie tylko i wyłącznie nową zawartość. Ale żeby nie było, nowa zawartość jest również jak najbardziej zawarta w tym nowym update'cie. Zacznijmy więc może od oficjalnych patch notes, a później przejdziemy do nieco dokładniejszego opisu. Twórcy informują nas, że naprawiony został Dev Error sześć sześć trzy cztery na Xboxie, a ja się pytam, co z innymi dev errorami występującymi głównie na P C. Naprawione zostały również odzywki operatora Simsa, Becka oraz Garcii oraz czwarta misja operatora Bakera. W kwestii zmian w gameplayu. Od teraz płyty pancerza mają respić się na każdej miejscówce, a nie tak jak dotychczas bywało, że w niektórych meczach na przykład na całym Superstore niemożliwe było znalezienie choćby jednej sztuki płyty pancerza. Naprawiono i poprawiono również system pingowania. Od teraz ma on być prostszy i dokładniejszy. Główną zmianą jest między innymi to, że przytrzymanie przycisku pingowania przez dłuższą chwilę usunie wszystkie pingi naraz, ale będą to niestety w dalszym ciągu jedynie pingi stworzone przez nas samych. Na Wyspie Odrodzenia naprawiony został exploit, który pozwalał wyjść za mapę, a na grabieży od dzisiaj będzie można upuścić self-revive'a w taki sam sposób, jak upuszczamy na przykład amunicję. Przyszedł natomiast czas na najciekawsze zmiany, a więc zmiany w balansie broni. Według oficjalnych patch notes zwiększony został recoil Auga, tłumiki od teraz poprawnie pokazują zalety i wady, lufa Cavalry w końcu zwiększa obrażenia zadawane pojazdom, poprawiona została animacja przybliżania lunety w niektórych celownikach oraz usunięto nieintencjonalne benefity, jakie dawały niektóre lufy. To były oficjalne patch notes i niestety od razu muszę Was ostrzec, że mają się one nijak do faktycznych zmian, jakie dotknęły balans broni, czy ogólnie zmian na mapie.
Przejdźmy więc od razu do tego, co faktycznie zmienił ten update. Oczywiście przez najbliższe kilkadziesiąt godzin ludzie zajmujący się testowaniem prawidłowego działania dodatków do broni, jak na przykład J G O T czy True Game Data, na pewno wyjaśnią dużo więcej rzeczy, ale już teraz, bez żadnych większych testów, mogę wam powiedzieć, że na przykład szybki magazynek na F F R-ze kompletnie rujnuje A D S tej broni, więc od razu go zamieńcie, a A U G to w zasadzie działa tak samo jak działał, przynajmniej według mnie w dalszym ciągu niszczy tak jak niszczył. Generalnie na przykład w kwestii, e, właśnie magazynków, e, wydaje mi się, że zostały poprawione wszystkie opisy magazynków i teraz faktycznie te szybkie magazynki no bardzo mocno zwiększają czas przybliżenia celownika, co raczej nie ma zupełnie sensu w używaniu ich, e, no, do broni na blisko, bo wtedy najważniejsze jest to, jak najszybciej przycelujemy. Natomiast tak jak mówiłem wcześniej, no mnóstwo rzeczy zostało znowu wywróconych do góry nogami i nie jest tak, że znowu wszystko się zgadza z opisem, tylko niektóre rzeczy znowu wskazują jakieś inne rzeczy i generalnie, tak jak mówię, przez najbliższe kilkadziesiąt godzin, może nawet troszkę dłużej, będziemy poznawali dokładniejsze zmiany. Niestety nie od samych twórców, ale od osób w społeczności, takiej jak na przykład J G O T, które tym zajmują się od zawsze. W Patch Notes nie było natomiast mowy o nowym sklepie. Nie wiem, jak to dokładnie nazywać, ale chodzi o te maszyny, które do tej pory jedynie pokazywały nam procent zakażenia Werdańska. Od teraz możemy podjąć z nimi interakcję i kupić w nich absurdalnie mocne rzeczy. Zresztą zobaczcie sami. Prócz standardowych rzeczy do zakupu jak maska przeciwgazowa, self-revive, armor box czy zrzut, od teraz mamy dostęp również do zakupu zaawansowanego B S P. I tutaj jeszcze nie testowałem, czy tego z Multi Modern Warfare, czy to po prostu tak jakby potrójne B S P, przez co nie musimy trzy razy kupować zwykłego B S P, tylko możemy raz zakupić to. Jeżeli tak, no to w sumie spoko, oszczędza, oszczędza to sporo czasu, e, przy sklepie i jakby z tym akurat nic złego, e, nie widzę. Natomiast w sklepie tym pojawił się również killstreak Jasnowidzenie, który jest nam już znany, bo można było go znaleźć czasami w bunkrach, ale generalnie jasnowidzenie to nic innego jak killstreak umożliwiający zobaczenie wszystkich stref w meczu do końca, co oznacza, że od teraz kamperzy, bądź po prostu ludzie, którzy wypełniali zwiady zawsze przez cały mecz, żeby po prostu poznać tą ostatnią strefę, od teraz wystarczy, że uzbierają jedynie dwadzieścia tysięcy dolarów, bo jak dla mnie za to to jest tylko dwadzieścia tysięcy dolarów i będą wiedzieli już wszystko, będą wiedzieli dokładnie, w którym budynku się rozstawić, żeby, e, no, mieć jak najlepszą pozycję w końcowej, e, strefie. Do zakupienia pojawił się również popularny R C X D, ale z tego co wiem, to on detonuje gaz, a nie jakby jakiś materiał wybuchowy, e, więc jest jakby bezużyteczny według mnie, e, no bo nie zniszczymy nim na przykład żadnego, e, pojazdu.
Co więcej, na samej górze tego menu w sklepie na pewno zauważyliście również killstreak bombardowanie, do którego potrzebny jest e, dostęp, fioletowa karta dostępu, dokładniej rzecz ujmując. Aby takową kartę znaleźć, musimy wykonać zombie event na mapie, czyli zabić po prostu czterdzieści zombie. Następnie z taką kartą udajemy się do tego nowego sklepu, tak go nazywajmy, i kupujemy dzięki niej właśnie killstreak bombardowanie, który uruchamia się automat, automatycznie po jego zakupie i bombarduje przez dłuższą chwilę lokację, w której obecnie znajdują się zombie. Widzicie to teraz mniej więcej w tle, jak to wygląda. Ten ostrzał trwa naprawdę długo i on zadaje bardzo duże obrażenia. To jest tak, jakbyście puścili, no nie wiem, pięćdziesiąt cluster strike'ów w jedno miejsce i to jakby się rozrzuca po całym tym obszarze, gdzie obecnie znajdują się zombie. Jest to też zaznaczone takim czarnym kółkiem na mapie. No i oczywiście bombarduje to jedynie to miejsce, w którym obecnie zombie się znajdują. Także jeżeli w przyszłości zombie zmienią lokację, to bombardowana będzie zupełnie inna lokacja. A jeżeli okaże się tak, że zombie w końcu zaczną e, przemieszczać się w inne miejsca i zostawać też na tych, na których były wcześniej, no to kto wie, czy przypadkiem aktywowanie tego bombardowania nie sparaliżuje jakiejś większej części mapy, że na przykład wtedy w trzech miejscach na mapie będzie właśnie to bombardowanie, no i wtedy już naprawdę, jeżeli ktoś znajdzie się na otwartej przestrzeni w takim miejscu, no to będzie miał spore problemy, bo tak jak mówię, trwa to bardzo długo, to bombardowanie, i zadaje bardzo duże obrażenia. Ale jak będzie w rzeczywistości, to przekonamy się oczywiście w najbliższych dniach czy też tygodniach. Z takich nieistotnych zmian poprawiony został również wygląd kamuflaży z Black Ops Cold War. Od teraz są one takie bardziej lepsze wizualnie, nie wiem jak to nazwać. No i z bardzo ciekawych rzeczy jest też to, że w końcu zostały dodane do Modern Warfare mapki, o których mówiłem wam już kilka miesięcy temu. To są te mapy do trybów sześć na sześć, sześć na sześć i dwa na dwa, e, które łączyłem wtedy razem z tymi nowymi broniami, które zostały odkryte w plikach gry, które zresztą były do użytku przez jakiś czas w Verdańsku, e, jak ten Serak, ten C X dziewięć, czy chociażby ten R A L M G, e, lekki karabin maszynowy. Także te mapki zostały dodane w meczach prywatnych Modern Warfare, co może oznaczać, że już za niedługo w końcu pojawi się ten wyczekiwany przez wszystkich update do Modern Warfare, co wprowadziłoby też właśnie, myślę, te nowe bronie do Warzone. No i to w zasadzie wszystko, o czym chciałem wam teraz na szybko z tym update'em powiedzieć. Oczywiście, jeżeli będą wychodziły nowe, inne rzeczy, to będę wam o tym nagrywał nowe materiały, także jeżeli chcecie być ze wszystkim na bieżąco, to zostawiacie w tym momencie subskrypcję na tym kanale i będziecie wiedzieli dokładnie wszystko, co wiedzieć chcecie. Będę bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę, jeżeli ten materiał wam się podobał, a ja już się z wami żegnam. Do usłyszenia do jut- jutro. Mówi GOLDZOR. Na razie.
Tu już są koniec.